Witam widzów. Chwila objaśnień odnośnie tych wszystkich dziwnych rzeczy, co zamieszczam. Bo tak, może i długo trwa te filmy z Civic, z rajdową Hondą, bo to jest spowodowane wieloma czynnikami. Ponieważ, a propos, aktualnie pracuję nad 5 samochodami jednocześnie i to wszystko Wam pokażę, bo to robię głównie na YouTube, żebyście widzieli, jak można samemu naprawiać rzeczy, nawet bardzo nowe samochody, że to nie jest wcale tak skomplikowane. Protipy szybkie nawet, bez użycia narzędzi. No, aby każdy, kto jest, można powiedzieć, zainteresowany zaoszczędzeniem sobie już tam pieniędzy, które by wydali na serwisy, bo ma <laughs> jeszcze temat strasznie śmieszny. Oddałem nawet samochód do serwisu i nie uwierzycie, co się wydarzyło w serwisie przy naprawie bardzo prostej, co jest naprawą rozrządu, a takie meceje powychodziły, że szkoda gadać. Więc nie zawsze cena lub, nie wiem co, danie rzeczy do specjalisty wychodzi na dobre. To też pokażę Wam niedługo. I to właśnie jest ten samochód, w którym teraz wracam z tego serwisu. I co jeszcze? Więc idzie moc atrakcji. Wszystkie filmiki, znaczy wszystkie, no będę wstawiał regularnie. Też nawet z napraw takiego nowego samochodu jak ten. To jest Volkswagen Atlas 23 rocznik. Też mam inny projekt w zanadrzu dla Was. Pokażę. Tylko właśnie nie wiem, kurczę, który kupić samochód. Ale to wszystko idzie małymi krokami. Muszę jeszcze dokończyć warsztat drugi. Nie znudzajcie się tym wszystkim, bo idą nowy content idzie, tak? Nowy content specjalnie dla Was, dla tych, co oglądacie, żeby było ciekawiej, żeby... Zawsze jest jakaś ta atrakcja w życiu. Dodatkowo jest bardzo duża oszczędność finansowa, też opowiem. A dodatkowo jest satysfakcja, że samemu się coś nauczy i zrobi. A o to w tym wszystkim chodzi, w tym kanale. Żeby każdy, kto ma jakieś wątpliwości, że czegoś się nie da, to sobie odpalił, wpisał, zobaczył, że da się. To też jest taka różnica, że ja nie mam oficjalnego, otwartego warsztatu, więc mogę <laughs> robić co chcę. I to jest tym wszystkim zarobiste, bo nikt mnie nie ściga i mogę totalnie wymyślać naprawy, jakie mam ochotę lub coś się mi zepsuje.
I do zobaczenia niedługo.
Jak na bituminie.
Mechanicy.
Wiesz, takie kopnięcie w koło po prostu.
Pukają. Pukają i patrz, patrz, Piotr, tu się rusza, zobacz.
Patrz, no.
No jak będzie stać sam?
To się nie powinno ruszać z tym. No. To nie pojedzie.
Tylko do przodu.
To nie pojedzie, Ben.
No i wszystko musiałem wyczyścić, wylakierować tą klatkę samą.
Ben, przeglądu technicznego to by nie przeszło.
Ale to jest brudne, no. To mówisz, że wszystko.
Bo to jest zwrotnica i to musi być brudne, bo tu lata woda na to.
No ale teraz nie lata, ale jest nadal brudne.
Bo jak to działało, to latała woda na to.
A co to za folijka?
Tak.
No to
To
Przecież to się spali,
pewnie.
zostaw, zostaw.
chłopie, no przecież to się... O, to prędzej spłonie ten samochód, niż to pojedzie, no.
To jest kod od przewodu hamulcowego, żeby wiedział, jaki samochód.
Mhm. Żarówka ci się spaliła.
Jest. Kobieta.
No, przepraszam bardzo, zwracam uwagę na detale.
Ale powiedz, on normalnie zostanie dopuszczony do jazdy.
Ja teraz...
Uuu.
Nie, to fajnie, fajnie wygląda, naprawdę.
Ale jeszcze no, najgorsze, że wiesz, to będzie fajnie jak skończy, to będzie fajnie wyglądało.
Kiedyś.
Ale on tutaj nie będzie miał drzwi, czy jak to?
3 miesiące. Będzie miał wszystko, normalnie.
3 miesiące.
Wszystko mam, wszystko drzwi będzie, tu błotniki, koła, normalnie wszystko będzie.
Na jesieni pierwszy ten?
Nie, na wiosnę już będę jeździł. Zakładamy się. 2 lata, ja sobie daję czas 2 lata i 2 lata to zrobię.
Ben.
A 2 lata sobie dajesz, no i dobrze, no czyli...
Ben, a co tu jeszcze trzeba zrobić?
Trzeba.